Witajcie kochani. Warto jest pomyśleć sobie nad jedną rzeczą. Pomaganie innym. Co tak naprawdę wnosi nie tylko do życia innych, ale do naszego życia. Kochani, to jest coś pięknego, dokładnie o tym wiecie. Jest to wdzięczność. Pomagamy sobie z ludźmi. To jest tak naprawdę celem takim. Bez pomagania człowiek robi się gnuśny i zdziczały. Jest jakby odłączony od wszystkiego. Nie żyjemy sami na tym świecie, to trzeba sobie odpowiedzieć na to pytanie bardzo ważne. Czasami hermetycznie za-, zamykamy się w jakichś swoich kręgach, automatycznie zamykając się na rozwój. Żeby kogoś kochać, to trzeba się nauczyć słuchać tą osobę. W ogóle, jeżeli kochamy ludzi, to teraz w tych czasach jest naprawdę trudne. Ludzie nie dają się kochać. Wiele, wiele takich spraw wychodzi. Ale życie idzie dalej, nie? Życie idzie dalej. I jeżeli żyjemy nadal, to mamy prawo i możliwość zrobić coś więcej. Dać coś od siebie, zrobić coś dla kogoś, jak wcześniej wspomniałem. Pan Jezus od tego nas nie uchrania, lecz zachęca. To jest tak naprawdę akt miłości wobec innych. Bardzo ważna rzecz. Bardzo. Człowiek się zastanawia czasami, jaki w tym wszystkim jest sens w całym życiu. No z choinki się nie urwał, tak, człowiek? To wiadomo. Dbajmy o te wartości, dbajmy o to wszystko, bo to jest jedynym, jedynym takim punktem odniesienia i sensem w życiu. Co nam po tym, że się będziemy zamykali w hermetycznych gronach? Wyjdźmy z domu, zaznajmy czegoś pięknego. Wiem, co mówię, bo sam to przeszedłem. Życie staje się o wiele piękniejsze, jak w nim się na maksa uczestniczy. Może i to jest oczywiste, ale czasami trzeba sobie to przypomnieć. I tak pomyślałem sobie, że o tym powiem. Trzymajcie się, kochani, błogosławionego dnia z Panem Bogiem i dużo mocy Wam życzę. Hej!